Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Party Craft. Dzisiaj wybierzemy się na minecraftową imprezę, a ty, drogi widzu, jeżeli widzisz ten materiał po raz pierwszy, koniecznie zostaw łapkę w górę i zostaw również subskrypcję, aby być na bieżąco z moimi materiałami i żeby mi, krótko mówiąc, pomóc. Co my tu mamy na początku? Możemy sobie zmienić skina. No oczywiście chcemy być chłopem, nie, nie chcemy być kobietą. O, albo <laughs> będziemy, będziemy słodką anime girl. Nie, ten mi się, ten mi się podoba, to jest taki luzak. Zmieńmy sobie nick na nasz, bo, bo czemu by nie. Nie wiem, czy nie będzie zajęty. Mi się wydaje, że kiedyś grałem w tę grę. Możemy też wybrać sobie kraj. Ojeju, ile tego tu jest. Dobra. Patriotycznie, słuchajcie, Polska górą. Więc wybiorę sobie Polskę jako kraj, tylko muszę znaleźć tę Polskę. No to alfabetycznie są chyba wszystkie kraje świata, nawet możemy być NATO, więc super. Dobra, jesteśmy Polska, Polska górą, pamiętajcie. I co? Możemy sobie też wybrać zodiak, akurat nie ma znaczenia, wybierzmy sobie, nie wiem, jakikolwiek skorpion, bo skorpiony są wredne podobno. I co my tu mamy? Mamy też jakiś backpack, w sumie to się nazywa School Party Craft, więc poniekąd idziemy na imprezkę, a poniekąd do szkoły. Weźmy sobie tutaj taki oficerski kapelutek, jakieś wypasione buciki, więc outfit mamy gotowy. No i co? I możemy ruszać w imprezkę. Dobra, co my tu mamy? W ogóle co możemy tutaj robić? Widzę, że jest multum innych graczy, są też auta. O, to sobie poprowadzimy jakieś auto. Ogólnie właśnie, gra jest dostępna na pewno na system Android, na telefon. O, mamy też tutaj jakieś... <laughs> O nie, halo! Co tu się dzieje? Czy tutaj ten ziomek został przejechany? Dostaliśmy w ogóle y, achievement za przejechanie misji. Siema gościu, co ci jest? A nieźle. Co my tutaj mamy? Możemy w ogóle rozmawiać z nimi? Siema gościu. Ej, nie uciekaj ziomek, zaprzyjaźnijmy się. Nie wiem, chyba, chyba nie chce się zaprzyjaźnić. O, to jest jakiś N P C na pewno. Siema. Aha, dobra. Już widzę, co się dzieje. Możemy jakby... Czemu mam tutaj worek na śmieci? Halo. Możemy jakby robić różne interakcje z nimi i dostajemy e, punkty za to. Możemy czatować. Siema. Elo. How are you? No to elo. To jest N P C czy to nie jest N P C? Chyba to jest N P C, mi się wydaje. O, on, on idzie z psem. Czy ona w zasadzie. No, no i fajnie. E, weźmy, dodajmy do kontaktów. Możemy zagrać w buźki. Play Smiles. Nie wiem, cokolwiek ma to... A, okej. Jaka tutaj gra normalnie e, logiczno e, e, tutaj e, zręcznościowa, że tak powiem. Jak widzicie, jestem mistrzem świata, jeżeli chodzi o zręczność, więc myślę, że tutaj bez problemu przejdziemy e, tę tutaj piękną gierkę. Dobra, ja bym chciał tutaj wskoczyć. Tutaj nie wiem, co to w ogóle kompletnie nam da. Chyba poprawi nam relację tutaj z tym N P C-tem, tak mi się wydaje. No i co? I w sumie mieliśmy iść na imprezkę tutaj, jakby zadajemy się z jakimś gościem. Masz tu łapkę w górę.
Aha, i <laughs> poprawiamy nasze relacje, to szybciej działa niż w Simsach. Uwaga. Mamy sto procent, jest, to, to jest nasz ziomek. Siema, y, chciałbym już stąd wyjść. O, dziękuję ci bardzo. Oj, mamy autosave'a, spoko. Mamy dwa tysiące sto monetek, mamy sto piętnaście dolarów. Mamy nową misję znaleźć ym, skrzynki. Mamy w ogóle y, tej misji, chciałem powiedzieć, achievementy. Musimy zebrać sto sześćdziesiąt monet, musimy przejść trzysta metrów i znaleźć dwie skrzynki. To brzmi jak wyzwanie. Yy, witaj w School Party Craft, fajnie. I mamy w ogóle jakąś tutaj yy, naszą haciendę. Przeteleportowałem się do naszego domku. O, tutaj się okazuje, że mamy jakąś posiadłość. To jest nasza posiadłość, z tego co widzę. Tak jest. Ej, to jest moje? Tak dostałem za darmo? Ej, to nie może być. Wchodzimy do naszej tutaj chałupy, widzowie. Nie ma co tamto. Co my tu mamy? W ogóle to wygląda jakby... Mamy dach w ogóle? <laughs> Mamy dach. No, ta gra jest dość oryginalna, jeśli mam być szczery. Jeżeli ktoś z was grał w tę grę, musi dać koniecznie znać w komentarzu, bo jestem ciekawy. Mamy tutaj w ogóle bronię też. Mamy jakiś pistolet. To jest pistolet na co? Na jakieś kulki? Nie wiem, co się wydarzyło, ale dostaliśmy pieniążki. Więc spoko. Yy, mamy też Classic Mansion. Aha, możemy to kupić, spoko. Czemu ja mam te kosze na tym? Na śmieci, czy worki na śmieci, sorry, nie kosze. Czemu, widzowie? Siema, co jest grane? Normalnie tutaj robimy rozróbę, prawdziwą imprezę. Właśnie, co do imprezy. Aha, zastunowaliśmy ich. Dobra, zaraz nas będą nienawidzić tutaj. Yy, jest w ogóle bardzo późno, siema. Yy, czy ja mogę wejść do tego auta? Nie mogę, musimy chyba wziąć jakiś z parkingu, z tego co widzę. Wejdźmy sobie do jakiegoś auta po prostu. O, pierwszego lepszego. Czy ja mogę tu wejść? Halo? Jakaś strzałka tu jest, ale... O, mogę! Ojejku. To się będzie prowadziło, powiem wam, na tym emulatorze tragicznie, ale postaram się. Siema, gościu. Dobra, plan jest prosty. Idziemy, idziemy na imprezkę. Halo, co mi tej drogę zajeżdżacie? Jadę pod prąd, elo. E, dobra. W ogóle mamy paliwo tutaj nawet, widzicie? To jest realistyczna gra, to jest realizm tutaj największej próby. Dobra, ja chciałbym na imprezkę pojechać, nie wiem którędy. Dobra, idziemy w prawo. W ogóle dostaję monetki za... O, mamy skrzynię, mamy skrzynię, halo. Misja. Siema, dzień dobry. Nice, możemy też dostać bonus za obejrzenie reklamy, ale podziękujemy. Ile monetek? Dobra, mamy jeszcze jedną skrzynię do zebrania. Mamy <laughs> też e, achievement za jeżdżenie autem, więc spoko w sumie. Oczywiście nie za przyjeżdżanie ludzi, ale za jeżdżenie. Wynocha mi od tego auta, tutaj się zebrali. Dobra, wsiadamy szybko do auta i uciekamy stąd.
Na emulatorze sobie niestety nie zbindowałem jeżdżenia, więc tutaj będziemy jeździli no tak mało precyzyjnie. Na wstecznym, elo. Ej, coś tutaj się dzieje, mam jakiś ten. A możemy zjeść. Dobra, to idziemy. Idziemy jeść, widzowie. Możemy kupić za monetki. O, kupimy sobie banana, bo, bo czemu by nie. Dobra. <laughs> Kupiony już nasz obiad. I co, mam tego ban-, mam nawet kukurydzę, słuchajcie. No to coś pięknego. Ja bym chciał to wziąć tutaj. Pod E Q nasze. No i dobra, mamy to w tym miejscu. Możemy tapnąć, żeby zjeść. No dobra, to jedzmy. I co nam to da? Dało nam to cokolwiek? Chyba zadowolenie, bo to jest u góry zadowolenie. Aha, dobra, to jest achievement, musimy kliknąć te worki. Siema gościu, wynocha mi, ja tu sprzątam, wiesz. Mamy achievement ze zbieraniem tych worów. Gdzie to jest? Nie wiem w sumie gdzie, ale, ale spoko. Co jest wkurzające i irytujące, to to, że mamy co chwilę yy, jakieś reklamy. To jest naprawdę giga wkurzające. Ja, czy ja w końcu na tę imprezkę trafię? Nie wiem, tutaj zaraz na środku zrobimy imprezkę. Dobra, zbieramy śmieci. Jest bardzo dużo reklam tutaj, szczerze mówiąc, na, na, na tej grze. Nie wiem, ja grałem ostatnio w inne gry mobilne, aż tylu reklam nie dostawałem na web. Tak jak tym razem. Mamy autosave'a, jest! O, ale fura, dobra, bierzemy ją. Bierzemy tę furę. Nie jest ona może do... Ojejku. O, mamy skrzynię, nieważne. Nieważna jest fura, ważna jest skrzynia. No i mamy zrobione misje. Co dostaniemy? Tutaj jakieś yy, punkty, nie wiem, respektu chyba, jak w G T A San Andreas. Punkty respektu. Dobra, z drogi, bo jadę na imprezkę. W ogóle pominąłem zebranie monetek. A dobra, możemy je zebrać z auta. Nieważne, nie było tematu. Ja tutaj, ja tutaj, słuchajcie, trafię. Jestem w jakimś sklepie w ogóle, sklep z brońmi. Pójdźmy stąd, my tutaj jesteśmy pokojowo nastawieni. Możemy też kupić bloki, czyli ej, możemy tutaj budować najwyraźniej. Mamy też jakieś meble. Czyli ta gra jest bardziej rozbudowana niż mi się wydaje, tak w, tak w zasadzie. Mamy też tutaj kuchnię. Możemy sobie kupić jakieś rzeczy do kuchni. Mamy jedzenie. Ej, no spoko. Mamy szkołę i mamy bank. Dobra, pójdźmy sobie do szkoły. O, mamy, <laughs> mamy tutaj wielki wór śmieci przed szkołą. No, coś pięknego. Dobra, zbierzmy to. No i kolejny achievement. Spoko. Nie wiem w sumie, co nam dadzą te achievementy, ale git. Dobra, dzisiaj nie, znaleź-, nie znaleźliśmy tutaj jakiegokolwiek miejsca, y, do imprezowania, więc będziemy tutaj imprezować. Proszę bardzo, o. Możemy sobie... Proszę bardzo, o. Mamy imprezkę w szkole. A wy, jeżeli chcecie więcej odcinków, koniecznie dajcie znać w komentarzach.